Już siemano, z tej strony Kingucio, witam w odcinku. Yy, ogólnie yy, widzicie yy, odcinek, pomimo że jest to yy, pomimo, że jest to odcinek yy, ze yy, film dokumentalny, ale nagrywam to podczas gdy gram właśnie sobie w Robloxa i tak sobie po prostu jeżdżę G-klaską, yy, więc, znaczy to jest Brabusik oczywiście, nie G-klaska, jak mogłem to powiedzieć, ale e, będę po prostu wam mówił tak w ogóle co i jak e, podczas gdy sobie jeżdżę. Ogólnie e, już nie chcę nagrywać po prostu serii Skibidi, mm, choć tak mi zaśmieca to kanał. Tak, tak jakby tak naprawdę te wszystkie subskrypcje, jakie mam i wyświetlenia, to dzięki temu właśnie, ale też bardzo dużo subskrypcji mam przez to, co lubię, czyli samochody, czyli przez edity samochodowe też na, na, mam dużo subskrypcji, więc to będzie aktualny priorytet tego kanału i na razie będziemy robili te edity, ale mm, ogólnie um, Skibidi Toilet Tower Defense w Robloxie będzie, to tego jeszcze jest nie koniec, będzie, ale będzie tego mniej, będzie tylko jak co dwa, trzy um, update'y, jak będą jakieś kozackie update'y, to wtedy też, więc czekajcie na te update'y, wtedy właśnie będą filmiki, ale tak naprawdę tylko tyle, bo tylko tyle tak naprawdę muszę powiedzieć, że po prostu koniec Lego Skibidi, Toilet Tower Defense będzie, ale mniej i raczej teraz jak chodzi o filmy, to będę się zajmował Fortnite'em i Guciowicami.